Cześć wszystkim, jestem Maja i witam Was bardzo serdecznie na moim przede wszystkim książkowym kanale. Dzisiaj, jak już widzicie po tytule, ja nadal w to nie wierzę, że to idzie u mnie ostatnio regularnie. Mamy book haul, to znaczy nowe książki, książki, które ostatnio zakupiłam, dostałam, które do mnie przybyły. Także jeżeli jesteście zainteresowani, jakie nowe książki pojawiły się na mojej biblioteczce w przeciągu ostatniego miesiąca, to zapraszam Was do oglądania. Na samym początku pokażę Wam cztery książki, które przybyły do mnie w ciągu ostatniego miesiąca, a o których jest już filmik na kanale, także jeżeli któraś z tych pozycji Was zainteresuje, no to e, pojawią Wam się karty i będziecie mogli sobie kliknąć i do tych filmików przeskoczyć. Najpierw pokażę Wam dwie książki od wydawnictwa Czwarta Strona, którym mam przyjemność ambasadorować. Po pierwsze, to jest Księga Luster, czyli pierwszy tom Kronik Jaaru Adama Fabera. Bardzo baśniowa, bardzo magiczna historia, o której możecie sobie e, posłuchać w tym filmie. Następnie Zdrajca Tronu Alwyn Hamilton, czyli drugi tom Buntowniczki z pustyni, który, uwaga, uwaga, jest dwa razy chyba grubszy niż pierwszy tom. Jeżeli ta pełna akcji, pustyni, dżinów i westernu książka, seria właściwie Was interesuje, to jest filmik na moim kanale o buntowniczce oraz o zdrajcy, także do tego materiału również mogę Was odesłać. No i co warto zaznaczyć, zarówno tutaj jak otworzycie Księgę Luster oraz jak otworzycie sobie Zdrajcę, to możecie znaleźć moje blurby, także jeżeli ktoś z Was chce sobie poczytać, co o tych dwóch książkach na polecajkę napisałam, to no, możecie sobie zerknąć w księgarni i na przykład wysłać mi zdjęcie, że to widzicie, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dalej, moi drodzy, zaginiony egzemplarz od wydawnictwa S Q N, czyli Pieśń jutra Samanthy Shannon. Jak wiecie, o tej książce, właściwie o wszystkich trzech pierwszych tomach um, serii Czas żniw Samanthy Shannon jest osobny filmik na moim kanale, jest również filmik z samą autorką. Odsyłam Was do obu tych materiałów. No i w tej książce również moja polecajka się znajduje, także jakby ktoś miał ochotę poczytać, no to zapraszam do księgarni, wysyłajcie zdjęcia. Dalej totalnie wakacyjna książka o surfingu, o miłości od wydawnictwa Zielona Sowa, czyli Błękit Lisy Glass, i o ile się nie mylę, to w filmiku o tej książce dalej jest aktualny konkurs i na Instagramie jest aktualne rozdanie tej książki i wydaje mi się, że niedługo będzie również rozdanie em, tej książki na Facebooku, także śledźcie, jeżeli chcecie sobie poczytać coś takiego totalnie wakacyjnego. No i na koniec, jeżeli chodzi o te wszystkie książki, o których filmiki są już na kanale, pokażę Wam tutaj Piękne złamane serca Sary Barnard od wydawnictwa Insignis. To jest prze, prze, przegenialna młodzieżówka o kobiecej przyjaźni. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej, co tak bardzo w tej książce mi się podobało, no to odsyłam Was oczywiście do filmiku. I teraz pokażę Wam trzy książki, które dostałam w prezencie w przeciągu ostatniego miesiąca. Po pierwsze mam tutaj Córkę żywiołu, dobrze pamiętam, Córkę żywiołu Leigh Fallon od Marty z bloga Okiem M K, na którego Was serdecznie oczywiście zapraszam.
I z tego, co mi się kojarzy, to jest po prostu taka fantastyka młodzieżowa. I Marta mówiła, że ta książka jest całkiem dobra. Ja nie do końca wiem, o czym ona jest, natomiast kiedy tylko będę miała ochotę właśnie na jakąś taką fantastykę młodzieżową, to zdecydowanie po nią sięgnę. Dalej od Pawła z kanału P czterdzieści dwa dostałam grę w klasy Julio Cortazara w takim przepięknym, twardym wydaniu, z przepiękną dedykacją i ogólnie książka sama w sobie jest naprawdę wyjątkowa. To jest taki klasyk e, literatury eksperymentalnej, że tak to ujmę, ponieważ to książka, którą można czytać w różnych wariantach i ja po prostu potrzebuję się z nią zapoznać w związku z pewnym projektem, ale o tym nic Wam więcej nie powiem. I kolejnym prezentem, który dostałam od Pawła, choć tak właściwie nie jest to prezent od Pawła, tylko to jest prezent od mamy czterdzieści dwa, czyli od mamy Pawła, to jest książka Łukasza Orbitowskiego Prezes i Kreska, jak koty tłumaczą sobie świat, i w tej książce również jest przefantastyczna dedykacja. No i chcę tylko powiedzieć, że bardzo, bardzo się z niej cieszę i nie mogę się doczekać, aż się za nią zabiorę. Jestem wręcz pewna, że stanie się to bardzo, bardzo, bardzo niedługo. Dalej mam tutaj Żniwiarza Pustą Noc Pauliny Hendel i to jest książka, którą już zdążyłam przeczytać, to jest książka, którą już zdążyłam pokochać, to jest e, fantastyka młodzieżowa, o której jeszcze Wam na kanale nie mówiłam, natomiast będzie o niej filmik jeszcze w tym tygodniu, także jeżeli ktoś z Was e, ma ochotę na taką właśnie fantastykę, ale w takich klimatach słowiańskich, to Was zapraszam, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobra książka. I żeby jeszcze bardziej zachęcić Was do obejrzenia e, filmiku właśnie o tej książce na moim kanale, który będzie, no tak jak mówiłam, jeszcze w tym tygodniu, e, powiem Wam tylko, że w tym filmiku będzie również wywiad z autorką tej książki. Zapraszam po prostu, żeby śledzić kanał i wyłapać, kiedy ten materiał się pojawi. Już przechodzimy do trzech ostatnich książek w tym haulu. Po pierwsze chcę Wam pokazać książkę od wydawnictwa S Q N. I teraz trzy bardzo, bardzo ważne informacje o tej książce. Po pierwsze, to jest egzemplarz przedpremierowy, ponieważ premiera tej właśnie książki, czyli mojej Lady Jane, odbędzie się, uwaga, uwaga, dokładnie dziewiętnastego lipca. I to jest książka, którą zdecydowanie musicie przeczytać, ponieważ to jest najzabawniejsza książka, którą ja czytałam w przeciągu ostatnich kilku ładnych lat. Naprawdę ja nie pamiętam, kiedy tak bardzo śmiałam się przy jakiejś książce. Jest rewelacyjna. W tej książce trzy autorki opowiadają na nowo losy Lady Jane Grey, ale nie tylko jej, bo również króla Edwarda Tudora. Ogólnie w takim największym skrócie to jest po prostu książka, e, która na nowo opowiada historię i robi to w taki sposób, że no ja nie mam po prostu słów, jakie to jest dobre. Chciałabym tylko zaznaczyć, że razem z tym egzemplarzem recenzenckim dotarły do mnie również dwie inne rzeczy. Po pierwsze taka przepiękna zakładka właśnie z Jane od Nadine oraz kubeczek z koniem. I może jeszcze nie rozumiecie, dlaczego ja mam tutaj kubeczek z koniem i dlaczego on tak bardzo pasuje do e, właśnie mojej Lady Jane, ale kiedy więcej posłuchacie o, o tej książce w filmiku moim o niej, który mam nadzieję już bardzo, bardzo niedługo, to zrozumiecie. A jeszcze bardziej zrozumiecie, jak tę książkę sami będziecie mogli przeczytać. No i moi drodzy, przedostatnia książka w tym haulu to jest nowa książka Remigiusza Mroza. Czarna Madonna od czwartej strony, która tak właściwie nie jest e, moją książką, tylko książką mojej mamy, natomiast postanowiłam, że pokażę ją w tym haulu, żebyście wiedzieli, że Remigiusz Mróz znowu wydaje nową książkę. I tym razem jest to horror. Ja za bardzo za horrorami nie przepadam, dlatego poprosiłam moją mamę, żeby opowiedziała mi, o czym ta książka jest. I kiedy opowiedziała mi, o czym ta książka jest, to ja dzisiaj przez całą noc dosłownie miałam koszmary. Także bardzo dziękuję panie Remigiuszu Mrozie. Ja nawet nie musiałam tej książki czytać, żeby przez całą noc mieć koszmary i praktycznie nie spać. Dziękuję bardzo. Nie będę się zagłębiała, o co w tej książce chodzi, natomiast chcę tylko zaznaczyć, że już bardzo niedługo będzie o niej filmik na kanale mojej mamy, także jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany tym nowym Remigiuszem Mrozem, to zapraszam Was na kanał Mamy Przekartkowane. I moi drodzy, ostatnia książka w tym haulu i o dziwo, w końcu to jest książka, którą ja sama sobie kupiłam i którą również y, przeczytałam, ale jeszcze przed kupieniem tego egzemplarza, bo czytałam tę książkę w formie elektronicznej. To jest oczywiście mój ulubiony autor, czyli Neil Gaiman i Koralina w tym takim nowym, przepięknym wydaniu. I ja wiem, że teraz wychodzą te wszystkie y, Neila Gaimany w tych przepięknych wydaniach od wydawnictwa M A K, natomiast no kurde, nie kupię wszystkich książek ponownie, tylko dlatego, że wychodzą w tych pięknych wydaniach, chociaż chciałabym naprawdę. Ale z tego wydania zdecydowanie planuję sobie jeszcze kupić Amerykańskich Bogów, no i może jeszcze jakieś inne książki, których akurat Neila nie posiadam, ponieważ ja jestem zakochana naprawdę w tych wydaniach. I jako ciekawostkę Wam powiem, że ja tę książkę kupiłam w Empiku, ale jej cena detaliczna to jest dwadzieścia pięć złotych, także dwadzieścia pięć złotych za takie ładne wydanie Koraliny, no mogłam dać. No i moi drodzy, takim właśnie sposobem dotarliśmy do końca tego book haulu. Ja bardzo, ale to bardzo dziękuję wszystkim osobom, które dotrwały do tego momentu. Jeżeli lubicie book haule, jeżeli lubicie oglądać e, nowe książki, które się pojawiają u ludzi, bo ja uwielbiam, to zostawcie kciuka w górę pod tym filmem i napiszcie mi w komentarzu koniecznie, jakie książki pojawiły się w tym miesiącu, w ostatnim miesiącu e, u Was. Oraz jeżeli macie jakieś pytania odnośnie książek, które Wam pokazałam w tym filmiku, to również oczywiście możecie zostawić je w komentarzach lub jeżeli chcecie po prostu e, coś o tych książkach napisać, no to zapraszam Was serdecznie. No i moi drodzy, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, to zawsze możecie zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek. I ja bardzo, ale to bardzo dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was na nowy filmik już bardzo, bardzo niedługo, no w końcu mamy wakacje, więc mamy czas na oglądanie filmików, prawda? E, I nakręcenie ich. Do zobaczenia w kolejnym. Pa!
How long do I have to stay? Closing my eyes when you come my way. All these secrets we swept away.